Dzisiaj, słuchajcie, gramy Zgadnij, jaki to youtuber! 100 youtuberów, słuchajcie! 100 youtuberów, ja cię kręcę, matko sałatko. I oczywiście gramy także dziewczyny versus chłopaki, więc chłopaki górą, dziewczyny kanałami. Oczywiście dziewczyny, uwielbiamy was wszystkich i tak dalej, ale wiecie, to jest taka zdrowa rywalizacja, więc dziewczyny, pozdrawiam was cieplutko z drugiego miejsca, bo wy dostaniecie medal srebrny, my dostaniemy złoty, bo my wygramy, chłopaki wygrają. Chłopaki, teraz każdy bez wyjątków z chłopaków, kto was słyszy, zostawcie teraz komentarz, chłopaki wygrają! A jak dziewczyny wygrają, to też możecie napisać, dziewczyny wygrają, ale raczej przegracie. Ps, ps. O nie, słuchajcie, dostałem na ucho od reżysera informację, że my przecież przegraliśmy, jesteśmy głupkami, god damn it. My przegraliśmy ostatnim razem, więc teraz walczymy o to, żeby wyrównać z dziewczynami i jak wyrównamy z nimi, to wtedy, jeżeli wygramy dwa razy z rzędu, w sensie, że dwa wygramy, w sensie trzeci mecz, który będzie prawdopodobnie za tydzień, jeżeli przegramy, no to niestety dziewczyny będą lepsze, ale damy radę, nie poddamy się dziewczyny, pokonamy was w równej walce, pokonamy was, dziewczyny, pokonamy was. Czy są chłopaki? Chyba... O, są chłopaki!
Siema, Lufer!
O, pani nauczycielka przeciwko nam, chłopaki! Rozwalimy dziewczyny! Tak czy nie?
Tak! Tak! Jesteśmy najlepsze, pamiętajcie, już wygrałyśmy jeden raz, na pewno nam się uda jeszcze raz.
O,
No oczywiście.
Wygramy z nimi, słuchajcie, dlaczego? Dlatego, że jesteśmy inteligentni. Nie no, tak samo dziewczyny są inteligentniejsze.
Aha. No właśnie.
Ja nawet nie potrafię tak powiedzieć.
My jesteśmy po prostu lepsze, no właśnie. I
Wygramy, pani Smoczek.
Wygramy, Luferku.
Wygramy, przykro mi.
Wygramy to my, przykro mi. Wygramy drugi raz pewnie.
pani się jąka, bo pani chyba się boi, że pani przegra. Ho, ho!
No chyba ty!
nie, ona się jąka, powie, że wygra zamkniętymi
No chyba nie.
No Ja się boję po prostu, że będziesz później płakać, dlatego że przegrasz znowu drugi raz.
oczami z wami.
Tak, nie.
Tak.
Dobra, Martyna, to jak to będzie z tymi oczami?
Nie interesuj się. Chłopaki dostają jedynki, dziewczyny szóstki.
Tak! No nie! Chłopaki, jak wygramy, to 10 szósteczek, tak czy nie?
Tak! Nie wstawię wam tych szóstek, jak coś to zapomnijcie, nie błagacie mnie, bo ja
Aha, no i macie tak, macie lepiej, bo macie
więc będziecie robić pompki.
Pan baner nam wstawi.
Tak?
No to ja sobie porozmawiam z panem banerem.
Dobra, Słuchajcie, ja mam taki układ. Jeżeli dziewczyny dzisiaj wygrają, to znowu będziemy się musieli ubrać jak kobiety, a jak kobiety wygrają, to przegrają, to będą musiały się ubrać jak my, jak chłopy.
Ale przecież
Dobra, możemy tak zrobić.
Spodnie.
Ja przepraszam bardzo. Mam jeszcze taki dorzucę oliwy do ognia. Ten, kto wygra, dana drużyna dostanie zniżkę do sklepu.
O, O, tak!
Proszę pana, proszę pana.
To się rozumie, panie.
Więc Liczę na dobrą rywalizację.
Proszę pana.
Słucham.
Moim zdaniem powinno to być tak dla wszystkich, ale oprócz luferka.
Bo ja się odchudzam. Ja proszę pana od poniedziałku idę na siłownię.
Nie, bo luferek powinien mieć po prostu drożej. Luferek po prostu powinien mieć drożej.
Zastanowimy się nad tym, zastanowimy.
Panie piekarzu, czy zechciałby pan być liderem naszej drużyny mężczyźnianej?
Jeśli dostąpi mi taki zaszczyt, to oczywiście.
Jest!
No nie!
Zniszczymy was!
Ej, a wiecie, dlaczego my wygramy? Bo oni mają w drużynie Przemka!
Nie ma dzisiaj Przemka w szkole.
A no to mają w drużynie Pikacza.
Masz problem?
Pikacz jest inteligentny.
Mam problem! To masz problem, rozumiesz?
No tak, to chodź Piłana w takim razie.
Dobra!
O! Dobra, dobra, idziemy!
Dobra,
No,
Idziemy, chłopaki.
Zaczyna się zabawa.
Idziemy.
Kto pierwszy, ten lepszy!
Będę pierwszy!
Dobra, będę pierwszy!
Dobra!
Ale moje kości już nie pozwalają.
Moje też.
Ja będę pierwszy!
Ja będę.
Pierwszy!
No nie, on jest taki...
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Wow! Wow.
Nie znam prawie żadnego z tych youtuberów.
Ale czad. Ale to nie tylko youtuberzy, są tutaj też niektórzy gracze Minecraftowi albo osoby
Spoko, ja też.
Nie
występujące. Dobra, słuchajcie, dziewczyny zostają, my chłopaki musimy się przebić na drugą stronę. No i słuchajcie, dziewczyny musicie wybrać sobie trzy dziewczyny, które będą rozwalały główki, a ja wybiorę trzech chłopaków, którzy będą rozwalali główki. Słuchajcie chłopaki, wybieram osoby do rozwalania główek ja, Pikacz i pan piekarz Jarek. I słuchajcie, ale wy będziecie bardzo, bardzo ważni, dlatego że wy będziecie musieli nam pomagać wybierać te główki i tak dalej. Ja bym proponował, żebyśmy wybrali po prostu główkę, tak jak ostatnio było, która jest bardzo podobna do reszty główek, czyli prawdopodobnie osoba bez nakrycia głowy, bo takich jest najwięcej. Kurde, w sumie nie wiem. Jest dużo osób, które...
Właśnie ciężko stwierdzić.
A nie, chyba więcej osób ma nakrycie głowy niż go nie ma. Ej, a może wybierzmy jakąś dziewczynę, bo wiecie, one mogą się nie spodziewać właśnie,
Tego mogą się nie spodziewać.
Madzie.
że... Gdzie jest Madzia?
Tam,
Który skin to jest Madzia?
Obok polskiego pingwina chyba.
Tam. Nade mną, w tym rzędzie.
Nie.
A.
Pod ogryzkiem, pod tym pomarańczowym chyba.
Tak.
To Madzia?
No tak, to jest Madzia. Tak, to jest Madzia.
No.
O to?
Pod ogryzkiem, pod tym
Nie.
A ja nie wiem, kto kim jest, ja nie wiem, kto to jest ogryzek.
dziwnym.
Ja też.
Generalnie wybierzmy dziewczynę, słuchajcie. Kurde, belemole, tylko że chłopaków jest więcej i jest mniej dziewczyn, czyli większe prawdopodobieństwo, że szybciej wygrają dziewczyny.
No.
Którą główkę moglibyśmy... Która jest taka... Musimy wybrać dwie główki, które są bardzo do siebie podobne.
Wiem! Dziewczyny będą myślały, że wybrałem, słuchajcie, samego siebie, ale wybierzmy tą osobę, która jest przedostatnia tam, o, ma niebieskie oczy, ma czapkę i ma kolor...
Wybierz kapibarę!
Tak, kapibara!
Gdzie ty jesteś, Przemek? Halo, odbiór?
Halo, halo, gdzie wy jesteście?
Głos
No, w sali gimnastycznej!
Już idę do was, czekaj!
Ja już wiem, o ten oziomek, bo dziewczyny będą myślały, że wybierają tego.
A właśnie pytanie, czy tam gdzieś jest MJ?
Nie,
Nie,
Nie ma.
Jest bezpiecznie.
Dobra, chodź do nas szybko, chodź! Przemor, wpadłem na pomysł taki, że wybralibyśmy o tego, o chłopaka, o tego, o nad Jasiem Dąbrowskim.
Nad Jasiem, czekaj, gdzie jest Jaś?
No bo on jest bardzo podobny do mnie i dziewczyny będą myślały, że ja wybrałem samego siebie, wiecie, że ego top, bo to jest czapka i niebieskie oczy i brązowe włosy i no beżowy kolor skóry, no on ma bardziej ciemniejszy.
Czekaj, niech ja zobaczę, gdzie tu jest Jaś.
Jaś trzeci rząd od góry.
A, widzę, dobra.
Bo chyba nie ma osoby, która jest podobna tak samo do mnie. Stary skin Szymka ma oczy koloru czarnego, więc no taka lipa.
Jedynie kto tu ma jeszcze czapkę, to dealerek ma jeszcze czapkę.
Chyba że tego skina Mario.
Nie,
bo wąsa ma, bo ma wąsa. A, tak, a jak...
A podobny by był do tego.
One na pewno, słuchajcie, ja wam mówię, to będzie przyszłość odcinka. To one wybiorą, że ja wybrałem jego. O, a tak naprawdę wybrałem, słuchajcie, tamtego, więc słuchajcie.
No to tak, tamten niech będzie.
W sumie są dwa bardzo podobne do siebie główki dziewczyn.
Ale dziewczyn jest o wiele mniej niż chłopaków.
Ty, ja wiem, zróbmy następną edycję, że same dziewczyny będą.
O, ale to jak widzowie zostawią 4000 łapek w górę.
Dobra widzowie, słuchajcie, teraz nasza kolej. Chłopaki już sobie wybrali, kogo tam sobie wezmą, to teraz nasza kolej. Ja ogólnie, moim zdaniem, osoby, które będą wybierały to, znaczy niszczyły główki, to Kola, Nikola, MJ i może pani nasza wychowawczyni.
Ja nie te kości co kiedyś, ja nie wiem, czy ja dam radę.
A, trudno, sobie pani jakoś poradzi. Dobra, słuchajcie, teraz musimy przemyśleć, kogo bierzemy. Słuchajcie, ja bym wzięła, nie wiem kogo, jest strasznie dużo główek, okropnie jest dużo tych główek.
Wzięłabym kogoś z góry, bo im się nie będzie chciało patrzeć na górę.
Nie, ja bym nie brała nikogo z góry.
Albo ze środka. A po tego? A tego? Bo nie wiem, kto to jest.
Też nie wiem, kto to jest, ale tak, po pierwsze Dziewczyn jest mało, więc nie bierzemy dziewczyn na pewno.
Randomy.
Ani żadnych zwierząt.
Tak, ani żadnych takich zwierząt, no bo to będzie strasznie takie, wiecie, musimy zobaczyć, kto jest do kogo podobny. Ja bym nie brała nikogo z brzegów, tak samo jak ostatnio, ani nikogo z zarostem na pewno, ani chyba też żadnej postaci, która ma jakąś czapkę, bo to bardzo jest wyróżniające.
Zarostem.
Dobra.
Tylko wzięłabym jakąś postać, która ma po prostu taką zwykłą, najzwyklejszą główkę.
A tą? To chyba... O, to właśnie ta.
O to o? O tą, tak?
Też
Tak.
Ten z niebieskimi oczami.
On ma kaptur chyba.
Tak, on ma kaptur.
No ma kaptur.
No to nie.
Nie, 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 nie może być. Ja No, okulary też nie.
Ten kaptur wszystko zepsuje.
Kurde, w sumie, kurde, ten, ale ten nie ma ust, więc to będzie bardzo, bardzo chyba szybkie do odgadnięcia, bo... Czekajcie. <gasps> Bierzemy tamtego? Bierzemy tamtego?
Weźmy go.
Dobra. No to w takim razie bierzemy tamtego.
Dziewczyny gotowe?
Tak!
Zrobiliśmy sobie takiego mini parkura, żebyśmy, kochani, mogli usuwać główki, które ten. Przypominam, że tylko ja, Przemek i pan piekarz i Pikacz usuwamy główki. Martyna, jesteście gotowe?
Tak!
Tak! A kto ostatnio zadawał pytanie pierwszy?
Wy!
Chyba my.
To teraz wy, dziewczyny.
Dobra, okej. No to dobra, jakie możemy pytanie zadać?
Boże, czy jest człowiekiem?
Czy to zwierzę?
Czy jest człowiekiem?
Człowiekiem.
Dobra, pierwsze pytanie, czy wasza postać jest człowiekiem takim zwykłym?
No jest!
No jest, no.
Ale jak powiedziałeś zwykłym, a jeżeli ktoś jest niezwykłym?
Ogólnie, czy jest człowiekiem?
No i jest.
Dobra, my musimy też pomyśleć nad pytaniem.
Stary, a jeżeli... A to też jest człowiek?
Ale co, kto, jak, to.
Też jest człowiek?
Ale to czy to?
Dobra, teraz my zadajemy, chłopaki, pytanie. Ja bym zadał pytanie, czy to jest chłopak, czy dziewczyna. A nie, bo w sumie nie wiadomo niektóre, które ten.
No nie wiem.
No właśnie, ja bym zadał chyba może to samo.
Ja też.
Dobra, czy to jest człowiek?
Tak!
To nie jest człowiek.
To nie jest człowiek, to nie jest człowiek.
Ale mam nadzieję, że wy patrzycie na główkę, bo jeżeli ja mam Ironmana, to on taki jakby nie jest człowiekiem.
No tak, tak.
No to usuwam główkę Ironmana.
A Spiderman?
No też nie jest człowiekiem.
Ej, a Mario jest człowiekiem?
Tak, chyba tak, ale on jest z gry, więc...
Jan Dąbrowski nie jest chyba człowiekiem.
Dobra, po prostu widzicie, że to jest człowiek czy nie. I ogólnie nie, nasz jest człowiekiem, wasz jest człowiekiem?
Tak.
Tak.
To nie jest człowiek, to nie jest człowiek, to jest banan, to nie jest człowiek.
Ty, a ten tutaj, a ten tutaj?
Który ten tutaj?
O, ten tutaj w rogu, prawy górny.
To raczej też nie jest. O kurde, mało co dziewczyn nie usunąłem. Dobra, teraz wy, dziewczyny.
Dobra, kolejne pytanie. Czy wasza postać to dziewczyna?
No nie.
Nie.
Okej, dobra.
Dobra, a ja bym zadał pytanie, czy wasza postać ma niebieskie oczy?
Tak.
No nie wiem.
No to ma czy nie?
Ma! Powiedziałem, że ma.
No ma.
To nie, to nie.
Wszystko, Wszystko, co nie ma niebieskich oczu.
Nie.
To ma zielone, to usuwamy.
Ale to oba odcienie niebieskiego, tak?
Ma niebieskie oczy, na pewno ma niebieskie oczy, a usuwamy te, które nie mają niebieskich.
Możemy już zadać pytanie?
Tak!
Czy wasza postać ma zielone oczy?
Nie.
Nie. Ej, Lufer, a jak mają to samo co my?
Nie, na pewno nie mają ten, co samo co my.
Ja bym zapytał, teraz jest nasza kolej, tak?
Tak.
Lufer, wiem.
No.
Czy ma nakrycie głowy?
Ale nie, bo ja bym zapytał się, stary, o ten, czy ma coś na głowie, a nie jedno, a nie ten.
A, dobra, no.
Zadajecie już pytanie?
No właśnie, bo my czekamy.
Będzie cicho bądź! Ja bym się zapytał o to, czy mają coś na głowie.
Dobra, czy ma ta postać coś na głowie?
Nie.
Nie ma nic na głowie.
Nie.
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 Może.
Ej.
Czyli usuwamy wszystko, co ma ona na głowie.
Możemy już zadać pytanie?
Jak mało zostało?
No.
Możemy już zadać pytanie?
Tak.
To mamy to samo pytanie, co wy.
Ma na głowie.
Ma na głowie, okej.
Dobra.
No ma.
Dobra, my musimy się zastanowić tak. Mamy tutaj ten i ten, więc...
Czekaj, jak zadamy, czy chłopak, czy dziewczyna, to usuną nam dwie postaci. Jeżeli zapytamy się...
Wiem, czekaj, kolor włosów, ale czekaj.
Właśnie ja też
Kurde, tu mają każdy praktycznie z innej parafii.
Czy możemy zapytać o czarny i mogą pomyśleć, że wiecie.
Albo ciemne, albo jasne. To jest no, albo trzy, albo dwa.
Brwi! Brwi! Dobra, zadajemy pytanie.
No.
Czy wasza postać ma brwi?
Ma.
Ma.
Ma brwi?
No nie wiem.
O kurde.
Dobra, możemy też zadać już pytanie?
Tak.
Czy wasza postać ma czapkę?
Ma!
O nie.
Ma!
Ja bym
Kurde, ja bym
Ja bym walnął, ja bym już walnął. One na pewno mają tego chłopaka.
Nie.
Ja
Albo ten chłopak, albo tamta dziewczyna. Musimy, bo i tak przegramy. One na pewno teraz zadadzą pytanie. To jak robimy? <laughs> Mają stres, a my tak
Ja też.
My musimy wygrać.
Kurde, albo robimy na ten i strzelamy, albo robimy bezpiecznie i się pytamy o ten.
No ale one zadadzą pytanie na pewno.
Lufer, mam pomysł.
No.
Czy mają jasne włosy, czy ciemne?
No ale, ale stary, jeżeli teraz one zadadzą wcześniej od nas, to my przegrywamy.
Nie, nie.
My musimy teraz wybrać. Czekajcie, ja bym zapytał albo chłopak czy dziewczyna, albo...
Spokojnie.
Oddychaj, oddychaj.
Czekaj, ja wiem, chyba wiem.
Zawołać męża.
Nie, najpierw mnie zapytaj, najpierw mi powiedz, a nie dziewczynom, bo...
się dusicie.
No.
Lufer, ja bym się zapytał, patrz, te obie mają długie włosy, a ten ma krótkie.
No to zapytać może, czy chłopak, czy dziewczyna.
No ale jak...
No to samo wyjdzie.
No to samo też wyjdzie, ale... No... No nie wiem, no Lufer, no zadawaj to pytanie!
Ja bym strzelał w losową osobę.
A ja bym pytał, czy to jest dziewczyna.
To pytanie błądzi.
Dokładnie.
Ej, ale spójrzcie, jakby ten chłopak i ta dziewczyna mają takie ciemniejsze oczy, a tamta ma takie jaśniejsze.
Ale może się akurat pobłądzić.
O, nie wiem co zadać, nie wiem co ten...
No dawać!
Ja bym strzelał chłopaka.
No już, dawajcie.
Szybciej!
Dobra, czy wasza postać ma jasne włosy?
Nie.
Nie. Nie.
No to dużo się stało, nie?
Dobra, zadajemy pytanie.
Dobra.
No.
Czy wasza postać to chłopak z czerwoną czapką i czarnymi oczami?
Nie!
Nie!
Okej, dobra.
Dobra, zadajemy pytanie!
No,
Czy wasza główka to zahaczai?
Nie wiem, kto to.
A kto to?
Otwórzcie nam, otwórzcie nam!
No nie wiem.
Ale żeby nie wchodzili
No właśnie.
Nie! 1-1! Słuchajcie, dziewczyny, w jutrzejszym odcinku ubieracie się po męsku.
W garniturze!
Nie. Chodzę do
Słuchajcie, za tydzień robimy 200 główek. Jeżeli wbijecie 4000 łapek w górę.
Jezus
200 główek, słuchajcie. I to jest finał, to będzie finał, więc słuchajcie, w sobotę o 10 za tydzień widzimy się i finał. I teraz wszyscy przechodzimy bez wyjątków na kanał do Martyny. W prawym górnym rogu, kochani, wszyscy bez wyjątków wbijamy do Martyny. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, do zobaczyska, trzymajcie się i pa pa!
Pa!